Cześć! Dziś przygotujemy ciasteczka o wdzięcznej nazwie pasteis de nata, czyli klasykę portugalskiej kuchni i ciastka, które mi kojarzą się chyba z tym krajem najbardziej. Aby pasteis de nata przygotować, będziecie potrzebować cukru, wody, mleka, żółtek jaj, odrobiny mąki pszennej, skórki z cytryny, laski cynamonu oraz ciasta francuskiego. Ja wykorzystam ciasto francuskie takie gotowe ze sklepu. Jeśli chcecie, możecie ciasto francuskie przygotować sami, ale będzie to po prostu nieco bardziej czasochłonne. Przygotowanie rozpoczynamy od tego, że do garnka wrzucamy wodę oraz cukier, a następnie włączamy kuchenkę i wykorzystujemy średnią moc. Połowę mleka przelewamy do miseczki, a drugą połowę wlewamy do kolejnego garnuszka, do którego od razu dodajemy laskę cynamonu, a następnie ustawiamy moc palnika pod nim na średnią i teraz od razu możemy przejść do dodania skórki z cytryny. Jeśli chodzi o cytryny, to najlepiej wykorzystujcie cytryny bio. Takie zwykłe cytryny mają na sobie zazwyczaj pestycydy. Oczywiście możecie je wcześniej umyć w specjalnym środku, ale jeśli wykorzystacie cytryny bio, to będziecie mieć pewność, że wasze skórki są odpowiednie. Przy obieraniu cytryny zwróćcie uwagę na to, aby obierać głównie tą część żółtą, a nie tą część białą, więc staramy się tylko lekko dociskać naszą obieraczkę. Teraz pora w mleku, które sobie zostawiliśmy, rozpuścić mąkę pszenną. Wodę z cukrem oraz mleko z cytryną i cynamonem co jakiś czas mieszamy, a teraz możemy przejść do przygotowania ciasta. Tak jak Wam wspominałem, my wykorzystamy takie gotowe ciasto francuskie i w tym przypadku taki płat ciasta powinniśmy sobie po prostu zwinąć w rulonik. Cukier w wodzie całkowicie się już rozpuścił, ale nie wyłączamy cały czas palnika. Pozwalamy się temu wszystkiemu zagotować i następnie gotować się jeszcze przez około 3 minuty. Paszteje najlepiej przygotować w foremkach, które będą miały górną średnicę około 7 cm. Możecie zrobić to w takich foremkach karbowanych na babeczki. Ja często w takich foremkach paszteje przygotowywałem, ale oryginalne paszteje nie mają tych boków karbowanych, dlatego też możecie wykorzystać na przykład taką formę. I jeśli chodzi o ilość ciasta potrzebną na jedną babeczkę, to będzie około 30-35 gramów, więc takiego standardowego ciasta francuskiego ze sklepu, które ma około 350 gramów, przygotujecie od 10 do 12 sztuk pasztei. Cukier z wodą gotował się już przez około 3 minuty, dlatego go wyłączam. Cały czas czekam, aż zagotuje nam się mleko i przechodzę do formowania naszych wkładów na paszteje. Jeśli chodzi o foremki, to ja zdecydowanie bardziej, mimo że są mniej tradycyjne, wolę te karbowane, dlatego że można wziąć je w dłoń. Oryginalnie w Portugalii wykorzystywane są właśnie takie foremki, które w dłoń można wziąć, dzięki czemu ciasto rozprowadza się na nich zdecydowanie łatwiej. Pasteis de nata znane i popularne są w całej Portugalii, ale pochodzą prawdopodobnie z okolic Lizbony, a konkretniej z Belem, gdzie znajduje się klasztor Hieronimitów. Klasztor ten znany na całym świecie jest z tego, że został w nim podpisany traktat lizboński, ale w Portugalii kojarzony jest również z ciastkami Pasteis de Belem, czyli ciastkami, które Hieronimici wytwarzali do roku 1834, Wtedy to tajną recepturę oraz prawo do wytwarzania tych ciastek kupił od mnichów brazylijski biznesmen z portugalskimi korzeniami Domingo Rafael Alvarez. W rodzinie Alvareza przepis znajduje się do dziś. Jego spadkobiercy jako jedyni mają prawo wykorzystywać nazwę Pasteis de Belem, dlatego w całej Portugalii ciastka te znane są jako pasteis de nata. Kiedy mleko z cytryną oraz cynamonem zacznie się gotować, wrzucam do niego mleko, które wcześniej przygotowałem z mąką. O ile wcześniej mleko, cynamon i cytrynę mieszałem tylko co jakiś czas, to po dodaniu dodatkowego mleka już cały czas powinienem przy garnku stać i mieszać, aż wszystko zgęstnieje. Po mniej więcej 6 minutach mam już idealną konsystencję, dlatego teraz mogę wyłączyć sobie kuchenkę i dodać do tego powoli syrop cukrowy, który przygotował nam się wcześniej. Syrop wlewam również bardzo powoli, cały czas przy tym mieszając. Teraz przelewam zawartość garnka do naczynia, z którego będę następnie rozlewał to do pastei. Wykorzystuję przy tym sitko po to, aby odcedzić cytrynę. Do masy dodaję 4 żółtka jaj, a następnie wszystko dokładnie mieszam. Masę przelewam do przygotowanego wcześniej ciasta. Uważajcie przy tym, aby nie wlewać jej jednak zbyt dużo, ponieważ w trakcie pieczenia może ona powiększyć swoją objętość, dlatego zawsze zostawiajcie tutaj taki margines. Ciasteczka wkładam do piekarnika rozgrzanego na 250 stopni, grzanie góra-dół bez termoobiegu. Ciastka w piekarniku powinny spędzić około 17 do nawet 20 minut. Z zewnątrz powinny być takie lekko przypieczone. Pod koniec pieczenia oglądajcie je i wyciągnijcie je w idealnym momencie. Po kilkunastu minutach od wyciągnięcia ich z piekarnika, kiedy nieco ostygną, możemy wyciągnąć je z foremek i podawać. W tym momencie możemy mieć problemy, jeśli któreś ciasteczko nam się za bardzo rozlało. Wtedy ta masa skleja nam się z foremką, wtedy najlepiej pomóc sobie nożem. Kiedy ciastka wyciągniemy, możemy je od razu podawać. Są bardzo słodkie i bardzo dobre. Ja zawsze, kiedy jem te ciastka, myślami wracam do czasów, kiedy miałem okazję podróżować po Portugalii. Mam nadzieję, że dzięki temu przepisowi Wam również uda się do Portugalii przenieść. Jeśli spróbujecie zrobić takie ciastka u siebie w domu, to napiszcie mi w komentarzu, jak Wam smakowały. Jeśli ten materiał Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz suba, jeśli jeszcze nie jesteście subskrybentami Top Gara. Dzięki, cześć!